Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu z maratonu z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. W dzisiejszym odcinku jakże oczekiwany przeze mnie i mam nadzieję, że przez Was też, wielki turniej nor air. Skocznie to Oslo K sto dwadzieścia, Trondheim K dziewięćdziesiąt i na koniec Vikersund K dwieście, także będzie się działo. Zanim zaczniemy, przypominam nowym osobom o zostawieniu subika i przypominam wszystkim o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków. I zaczynamy. Mam nadzieję, że Janusz Grzyb, nasz nowy trener, nasz, nas tutaj dobrze przeszkolił. I zaczynamy od Oslo K sto dwadzieścia. Oczywiście przypominam, że w nor air liczą się także kwalifikacje. To jest wzorowane na turnieju nor air. Yy, raw air, raw air, <laughs> sorry. Raw air, nor air mamy tutaj, ależ tutaj piękna skocznia. Oczywiście kawałek animacji sobie zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będą dobre skoki. Kibice patrzą się centralnie w kamerę. No dobrze. I jeszcze ostatni rzut okiem na tą piękną skocznię. Okej, lecimy, lecimy, lecimy. W końcu jakaś inna pogoda, w końcu nie ma tyle tego śniegu i Barty gry zaczyna. Kwalifikacje, proszę państwa, dziewięćdziesiąt osiem procent wnięcia od belki. No i liczę tu na miejsce w dwudziestce. Dobrze by to było, gdyby ta dwudziestka była. Oj, pół metra za późno, ale miejmy nadzieję, że kwalifikacje będą, bo to by był naprawdę słaby początek, gdyby nie było tej kwalifikacji. Mm, aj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 . sto dziesięć i pół metra tylko, także nie z... niezbyt dobry początek. Ale zobaczmy, które mi to da miejsce. Może nie będzie tak źle. Które będzie miejsce? trzydzieste około, dalej. trzydzieste trzecie miejsce, także jest ta kwalifikacja na szczęście, bo już się obawiałem, ale trzeba więcej uwagi tutaj przykuć do tego wybicia. dziewięćdziesiąt siedem procent pchnięcia od belki, no i zobaczmy, jak pójdzie pierwsza seria, pierwsze zawody. W dzisiejszym odcineczku troszeczkę za wcześnie, ale lepsze to niż za późno. No i będzie za punkt konstrukcyjny, w okolice punktu konstrukcyjnego skok. Także chyba mogę być zadowolony z pierwszej serii. sto dziewiętnaście i pół metra, zobaczymy sobie tutaj jedną powtóreczkę. Możecie pisać w komentarzu, która skocznia wam się najbardziej podoba. Bo ta skocznia tutaj naprawdę bardzo ładna, ale wiele jest takich <laughs> ładnych skoczni w tej grze. No i dobra, jak na razie obejmujemy prowadzenie, zobaczymy, jak to będzie dalej. I które miejsce? Miejsce dwudzieste drugie, także mam tutaj szansę na dwudziestkę. To by był dobry start, gdybym w tej dwudziestce był. Pomijamy sobie skoczków. Leciutki wiatr pod narty, aż sto dwadzieścia cztery i pół metra potrzebuję, aby objąć prowadzenie. Ciężko będzie to osiągnąć, ale miejmy taką nadzieję, że się uda.
Jest idealne wybicie. Nie, nie idealne, ale bardzo dobre. Oj, to będzie świetny skok. To będzie naprawdę świetny skok. W ostatniej chwili wylądowałem sto dwadzieścia cztery metry. Potrzebowałem sto dwadzieścia cztery i pół. Także, no prawie osiągnąłem tą odległość. No i mamy w końcu świetne skoki. Dobra forma na początku nor air. I oby taka forma została. Ładny skok. I które mi da miejsce? Będzie dwudziestka, myślę na spokojnie, minus cztery, jeden za wiatr. Low Rokos tutaj na rozbiegu teraz, ale pominiemy go sobie. I będzie dwudziestka, jest piętnaste miejsce, proszę Państwa, także bardzo ładnie zaczynamy ten turniej nor air. Halvor Egner Granerud, tutaj pierwsze miejsce, Dawid Kubacki drugi, Andrzej Lanišek trzecie, także mamy jednego Polaka na podium chociaż. A, generalka jeszcze, no i w generalce będę dwudziesty drugi jak na razie. I bierzemy sobie pierwszą nagrodę w dzisiejszym odcineczku. Może sobie zaczniemy od środka dzisiaj. I co my tu mamy? Pieniążki. W sumie się przydadzą na jakiś sprzęt potem. Lecimy z kolejnymi zawodami. Ta sama skocznia Oslo K sto dwadzieścia. Dobry początek tego nor air. Całkiem niezły, chociaż po kwalifikacjach nie było tego widać. No i wracamy do standardowych warunków, czyli śnieg, słaba widoczność. Ale lecimy. Może będzie wiatr pod narty. Tak jest, jest wiatr pod narty. Jest możliwość oddania bardzo dobrego skoku, być może nawet rekordowego skoku. dziewięćdziesiąt trzy procent pchnięcie od belki. Kwalifikacje też się liczą. Jest, o kurczę, bardzo dobre wyjście z progu, ależ tutaj warunki mamy. Chwio! sto trzydzieści metrów, ja nie mogę, cóż za skok. Naprawdę ciężko było ustabilizować tego zawodnika w locie, taki był wiatr. Równe sto trzydzieści metrów, oczywiście musimy sobie tutaj powtóreczkę zobaczyć. To oczywiście tylko kwalifikacje też się liczą. Wolałbym, żeby to były zawody, ale tutaj by mieliśmy świetny skok. Minus osiemnaście i pół punktu odjęte za wiatr, także to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i zobaczmy, które to miejsce. siedemnaste miejsce, nie jest źle. No ale teraz już pierwsza seria. Czy będzie także wiatr pod narty? No już mamy wiatr w plecy, sto dwadzieścia jeden metrów potrzebuję, aby objąć prowadzenie na ten moment. dziewięćdziesiąt osiem procent pchnięcia od belki, bardzo ładnie. I wybicie. No jest, jest na zielonym, jest ok, powalczymy trochę. No jest też, y, daleko przed zieloną linią, ale będę miał sporo tutaj, myślę, dodany za wiatr. Zaraz zobaczymy, czy tak sporo. siedem i jeden, no całkiem dużo. Trzecie miejsce jak na razie. Mogę być zadowolony z tego skoku, myślę. I mamy miejsce dwudzieste.
Walczymy o dwudziestce w tym no, o dwudziestkę w tym nor air oczywiście. No i mamy leciutki wiatr pod narty, aż sto dwadzieścia sześć metrów potrzebuję, aby objąć prowadzenie. To jest bardzo daleko, chyba myślę poza moim zasięgiem, ale będziemy walczyć oczywiście. Jest bardzo dobre wyjście z progu, troszeczkę w pierwszej fazie mnie przechyliło, ale będzie bardzo dobry skok. I mamy tutaj w okolice zielonej linii, być może będzie prowadzenie na ten moment. Zobaczmy, zobaczmy. Patrzymy powtórkę. Dobra, zobaczymy sobie powtórkę. O, dobry skok. To dlaczego nie? I proszę Państwa, za chwilę będziemy przechodzić na kolejną skocznię. Ale jeszcze zobaczmy tutaj wyniki właśnie. Ej, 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 przewijać mi tutaj. Dobra. Proszę Państwa, miejsce siedemnaste, także jestem bardzo zadowolony z tych zawodów. Zobaczmy sobie podium jeszcze na szybko tutaj. Granerud znowu wygrywa, także on tutaj będzie triumfował chyba w tym nor air, ale zobaczymy jak tam generalka. Jest już dwudziestka. Jestem na dwudziestym miejscu w generalce. No i kolejna nagroda w dzisiejszym odcinku. I weźmiemy sobie może tutaj z lewej strony pieniążki. No, wolałbym diamenty. Okej, lecimy sobie na kolejną skocznię Trondheim K dziewięćdziesiąt, dwa konkursy. Za pierwsze miejsce tutaj do-, dostajemy dwa tysiące, ale ja jestem daleko od pierwszego miejsca. Może jeszcze jak sobie sprzęt pokupujemy i w ogóle to zobaczymy, jak to będzie. To jest chyba Lahti, tak? Także nieodwzorowana skocznia. To jest Lahti? Chyba tak. Chyba to jest Lahti oryginalnie. No i dobra, proszę Państwa, lecimy z kwalifikacjami. Jak na razie turniej nor air idzie całkiem nieźle. Po mojej myśli można powiedzieć. Jak będę w tej dwudziestce, będę zadowolony. Jak już mówiłem sto milionów razy. Ło kurczę, idealne wyjście z progu. To się rzadko zdarza. I znowu będziemy mieli niezłe kwalifikacje, tak już myślałem. Ale niestety mamy lądowanie na dwie nogi i odległość to tylko osiemdziesiąt pięć metrów. Plus osiem i jeden za wiatr dodane, także mieliśmy dosyć motry, mocny wiatr w plecy. I które miejsce? dwudzieste czwarte, także nie tak źle. Inni zawodnicy też sobie nie poradzili z tymi warunkami. A teraz mamy już wiatr pod narty i potrzebuję tylko dziewięćdziesiąt osiem i pół metra, aby objąć prowadzenie. To jest oczywiście chyba w moim zasięgu. Zobaczmy. Ajajajajajajaj, siedem centymetrów za późno. Dobrze, leć Bart! siedem centymetrów za późno, mamy nowy rekord skoczni, dziewięćdziesiąt cztery i pół metra, ładny skok. Troszeczkę problemów w locie było, gdyby nie te problemy, to bym myślę, że te dziewięćdziesiąt sześć może osiągnął. Widzicie, tutaj troszeczkę mnie przekrzywiło. siedem centymetrów za późno się wybiłem, ale to prawie jak idealnie można powiedzieć. Tutaj mamy ślady nawet na skoczni, tam widać zawodnika.
I będzie chyba dobre miejsce, taką mam nadzieję, dwudzieste pierwsze, także znowu walczymy o tą dwudziestkę. Znowu mam szansę. I seria finałowa, ależ mamy huragan pod narty. To są warunki do bicia rekordów. dziewięćdziesiąt siedem procent wnięcie od belki i zobaczymy, jak tutaj będzie teraz. Pach! O nie! dziewiętnaście centymetrów za późno, ale jest wysoko, jest w okolicy zielonej linii. dziewięćdziesiąt sześć metrów. Nie spodziewałem się takiego skoku. To co gdyby było idealne wyjście z progu, było około dziewięćdziesięciu ośmiu metrów. Zobaczmy sobie tą powtórkę. Kibice szaleją po prostu. Ale tutaj nabrałem wysokości w drugiej fazie. No i piękny skok, piękny skok. Myślę, że dwudziestka będzie, chociaż minus aż czternaście i siedem odjęte za wiatr. Bardzo, bardzo dużo. I które mamy miejsce dzisiaj? Co? dwudzieste pierwsze? Myślałem, że będzie ta dwudziestka. No trudno. A jak będzie w generalce? Czy utrzymamy tą dwudziestkę? Anzel Anisek tutaj wygrywa, jak na razie. dziewiętnaste miejsce jest ok. I kolejna nagroda. Teraz sobie weźmiemy może ostatnią nagrodę. Mam pecha do diamencików ostatnio. Hantelki, kurczę, teraz mi są niepotrzebne, bo mam już nowego trenera. No i kolejna skocznia. Za chwilę już będzie Vikersund, ale my się skupiamy, żeby tutaj w Trondheim też zająć dobre miejsce w tej dwudziestce. O, jakie ujęcie. No zobaczmy, zobaczmy to ujęcie. Kurczę, co to jest? Dobra. <laughs> Nie rozumiem troszeczkę, bo wcześniej, kurczę, była inna ta animacja. No ale dobrze, <laughs> lecimy sobie, Trondheim, skocznia. I proszę państwa, jak to będzie wyglądać? Kwalifikacje, wiatr w plecy niestety mamy. Uwaga, dziewięćdziesiąt cztery procent dotknięcie od belki. No to nie są warunki do bicia rekordów ewidentnie, ale są to warunki, <laughs> żeby się zakwalifikować na dobrym miejscu. Wow, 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 wow. Jakie problemy w locie? Gdzie ta zielona linia tak daleko? Co to ma znaczyć? Poczekajcie, bo ja tam nawet nie wiem, czy teraz będzie kwalifikacja. Nie, no musi być kwalifikacja, no przecież. Plus siedem cztery za wiatr, siódme miejsce będzie kwalifikacja, nie mówcie mi takich rzeczy. No ale w każdym razie w kwalifikacjach słaby skok. Nie wiem, dlaczego tu znowu nie odpalili tego oświetlenia. Bart i gry dwudzieste piąte miejsce. Ciemno na tych skoczniach jest, tak w rzeczywistości by się na pewno nie zdarzyło. Chyba że na jakiejś skoczni, która w ogóle nie ma oświetlenia, ale tutaj widzę, że jest jakieś oświetlenie. Okej, pierwsza seria.
Nie, za wcześnie, za wcześnie, o nie. I to dużo za wcześnie, widzowie. Dużo za wcześnie jest wylądowany skok telemarkiem. Ale to nie był dobry skok. sto dwadzieścia trzy metry. Minus osiem i cztery odjęte, nawet dopiero dwunaste miejsce. I tu może być problem z kwalifikacją teraz. Zobaczymy. Ale jak na razie większość zawodów dobrze. Jest trzydzieste miejsce, ale fart, widzowie. Na farcie lecę <laughs> przez to nor air, można powiedzieć. Mamy wiatr w plecy, no i mam szansę, żeby się zrekompensować. O, żebym się zrekompensował. osiemdziesiąt dziewięć procent odpnięcia od belki. To słabo, ale może wybiciem na drobie? O, no i takie wybicie miało być. Troszeczkę mnie tutaj na prawo przechyliło, ale nic nie szkodzi. Teraz troszeczkę już lepszy skok mieliśmy. Około dwudziestego piątego może szóstego, siódmego miejsca zajmę. No to były najsłabsze zawody jak na razie w moim wykonaniu z całego cyklu nor air. Ale zobaczmy, które miejsce. dwudzieste ósme. Okej, okej. Generalkę sobie jeszcze tutaj zobaczymy. Tym razem Ryoyu Kobayashi wygrywa, okej. I dwudzieste pierwsze miejsce, także Vikersund będziemy nadrabiać. I kolejna nagroda w tym odcinku, może jakaś lepsza pula będzie? No jest lepsza pula. I nie mam pojęcia, środkową sobie wezmę, zaryzykuję. Jest! Trafiłem jedenaście diamentów i o to chodzi, drodzy widzowie. Mamy już trzynaście tysięcy pieniążków. Nawet się to zbiera, powiem wam. A tymczasem lecimy do Vikersund K dwieście. Miejmy nadzieję, że będą dobre skoki, że będą dobre wybicia przede wszystkim. No i loty. W poprzednim odcinku były loty, w tym odcinku loty. No, ostatnio dużo tych lotów jest. Zobaczmy oczywiście sobie animację tej przeogromnej skoczni. Warunki nie są dla mnie zdziwieniem. Cały sezon jest właśnie tak, jak widzicie, ależ ta skocznia jest piękna. No i dobra, nie ma co przedłużać. Miejmy nadzieję, że będą jakieś wiatry pod narty. Tutaj mamy na przykład zero metrów na sekundę, czyli cisza totalna. A przy mnie oczywiście się odezwał wiatr plecy. <laughs> Okej, dziewięćdziesiąt trzy procent wzięcia od belki. No i skok kwalifikacyjny Vikersund. Oby był dobry. Troszeczkę za późno, ale dwadzieścia osiem centymetrów tylko, także kwalifikacja będzie. Tak mi się wydaje. No, skok dosyć krótki, nie ma się co oszukiwać. To jest też, y, można powiedzieć, początek tej kariery dopiero. sto dziewięćdziesiąt metrów, y, ominiemy sobie tutaj powtóreczkę. Plus pięć i dwa punktów dodanych za wiatr mamy. I które mi to da miejsce? Które mi da miejsce ten skok? dwudzieste szóste, nie najgorzej.
Ale teraz zaczynamy pierwszą serię konkursu. Teraz już są ważne <laughs> skoki, naprawdę. I co ważne, mamy wiatr pod narty, także trzymajcie kciuki, oby było idealne wyjście z progu, albo przynajmniej na zielonym. Jeżeli tak będzie, no to liczymy tutaj na bardzo dobry skok. No comment. O nie, żebym Vikersund zepsuł! Nie, widzowie, wiecie co oznacza ten skok? Że nie mam kwalifikacji do serii finałowej. Prawdopodobnie. Na dziewięćdziesiąt procent. To jest sto osiemdziesiąt osiem i pół metra, ale to zepsułem. O nie. No to jest tragedia, to jest tragedia w Vikersund. <laughs> piętnaste miejsce, no dla formalności zobaczmy tutaj, ale no raczej nie mam tej kwalifikacji. Jeszcze gdyby może telemark był. Ale tak, to trzydzieste piąte miejsce. Ajajajajaj. Ale szkoda tego Vikersund. No niestety spadniemy w klasyfikacji generalnej nor air i nagrodę bierzemy. I nie wiem, też sobie środkową może weźmiemy. Co tu jest? Ajajaj, pieniążki. Dobra, no szkoda tego Vikersund y, poprzedniego konkursu. Lecimy z ostatnim konkursem z cyklu nor air. No i za chwilę się rozstrzygnie, które będzie miejsce w klasyfikacji generalnej z tego cyklu. No nie było najgorzej, nie było najgorzej w sumie aż do teraz. Mamy mocny wiatr pod narty, także możemy się spodziewać dobrego skoku. Mam nadzieję, że teraz się troszeczkę zrehabilituję za te poprzednie zawody. Zobaczymy. Kwalifikacje, proszę Państwa. Idealne wyjście z progu potrzebuję. Za wcześnie, za wcześnie i to dosyć sporo, bo metr dwadzieścia osiem, ale mamy dobre bardzo warunki, mamy bardzo dobre warunki. No i w okolicach zielonej linii mamy nowy rekord skoczni, dwieście pięć i pół metra, oczywiście bez szału ten rekord. Możemy go pobić na spokojnie. Zobaczmy sobie powtóreczkę, bo żeby potem nie było, że żadnej nie zobaczymy na Vikersundzie. No i dosyć wysoko w locie. O, tutaj w drugiej fazie jeszcze się wzniosłem. Niezły skok jak na ten etap kariery, trzeba powiedzieć. Oczywiście kwalifikacje mam, będzie dość dobre miejsce. Wcześniej za późno, teraz za wcześnie, ja już nie wiem. dwudzieste trzecie <laughs> miejsce mamy. I czy będzie wiatr może pod narty? Chciałbym. Jest wiatr pod narty. Niezbyt mocny, ale jest. dziewięćdziesiąt osiem procent zepchnięcie od belki. Mamy tutaj śnieg na skoczni. Także pewnie zalega w torach najazdowych. <laughs> O nie! Za wcześnie! Co mi się dzieje? Dwa metry za wcześnie? Ale oby była kwalifikacja, oby była kwalifikacja stabilnie w locie, jest telemark. Okej, chyba wywalczyłem tą kwalifikację, mam nadzieję. Ale to wybicie to była tragedia, widzowie, tragedia. Już zapobiegawczo, no dużo za wcześnie sami. Widzieliście tutaj w powtóreczce sto dziewięćdziesiąt sześć i pół metra. Minus osiem i jeden za wiatr, ale myślę, że będzie ta kwalifikacja. Pomimo takiego skoku. Ej! Pomiń.
I dwudzieste czwarte miejsce. Okej, to walczymy o tą dwudziestkę. To gdyby było... Pfu, gdyby było na zielonym wyjście z progu, to naprawdę bym był gdzieś, myślę nawet może w dziesiątce. I teraz mocny wiatr w plecy. Ostatnie zawody w dzisiejszym odcinku. Ostatnie zawody z cyklu nor air. I proszę Państwa, czy to będzie dobry skok? Troszeczkę za późno, trzydzieści cztery centymetry. Oj, problemy w locie, problemy w locie. Jeszcze ten wiatr w plecy swoje robi. No i przed zieloną linię to był krótki skok, ale naprawdę warunki były bardzo ciężkie. Zobaczmy, ile punktów będziemy mieli dodanych za wiatr. Odległość to sto siedemdziesiąt dziewięć metrów. Zobaczcie, aż trzynaście i cztery punkty dodane za wiatr. No także, także sami widzicie. Powinno być poza dwudziestką, ale nie będzie chyba najgorzej. dwudzieste piąte miejsce. I zaraz się okaże, które będzie miejsce w generalce. Halvor Egner Granerud tutaj wygrywa. Koszulka lidera także wygra ten cały cykl chyba. A tutaj jeszcze mamy generalkę, proszę Państwa. dwudzieste czwarte miejsce. Walczyłem o dwudziestkę. Nie udało się, ale oczywiście nie jest najgorzej. Jeszcze będzie chyba e, klasyfikacja generalna całego turnieju. Tak jest. Tutaj nor air Winner to jest właśnie Halvor Egner Granerud, Anzela Lisek drugie miejsce i Stefan Kraft na miejscu trzecim. Także gratulacje dla tych wirtualnych zawodników. I co? I co dalej? Jeszcze tutaj będzie coś, jakaś generalka w sumie, tak. Tutaj generalka Pucharu Świata mamy. dwudzieste piąte miejsce. Okej, bierzemy sobie ostatnią nagrodę w tym odcineczku. A zaatakuję sobie tutaj, gdzie były hantelki, czy będzie coś innego? No i dwa diamenty, może być, może być. I tak mija, drodzy widzowie, kolejny dzień maratonu ze Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mam nadzieję, że wam się podoba. Zobaczmy sobie krótki spoiler tego, co będzie jutro. Lahti K sto szesnaście Zakopane, K sto dwadzieścia pięć Zakopane, K sto dwadzieścia pięć. I proszę Państwa, w kolejnym odcinku jest zakończenie sezonu. Nawet się tego nie spodziewałem. Planica K dwieście, także też się będzie działo w kolejnym odcinku. No i dobra. Jeszcze raz mam nadzieję, że wam się podobało. Przypominam wszystkim o zostawieniu subika oczywiście, wszystkim nowym osobom i przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. I do zobaczenia, do usłyszenia.